Szkoła Samodzielnego Myślenia to projekt Instytutu Badań Edukacyjnych mający na celu wspieranie nauczycieli w rozwijaniu u uczniów umiejętności złożonych. Ale żeby jakieś umiejętności u uczniów efektywnie rozwijać, zacząć trzeba od solidnej diagnozy stanu obecnego. Badania międzynarodowe PIRLS, PISA dowodzą, że nasi uczniowie dość dobrze radzą sobie z rozwiązywaniem zadań wymagających posługiwania się umiejętnościami prostymi, czyli takimi, które wymagają na przykład odczytania informacji podanych w tekście wprost, czy też z zadaniami matematycznymi wymagającymi posłużenia się wyuczonymi algorytmami. Prawdziwe trudności zaczynają się tam, gdzie trzeba zacząć myśleć samodzielnie. Na przykład wnioskować na podstawie podanych informacji albo integrować informacje rozproszone w tekście, czy też interpretować cały tekst. Kłopoty mamy też z zajmowaniem własnego stanowiska i uzasadnianiem jego słuszności. Duże problemy sprawia polskim uczniom przyjmowanie własnych strategii rozwiązywania zadań matematycznych. W projekcie Szkoła Samodzielnego Myślenia przygotowujemy narzędzia badawcze, z których będzie mógł skorzystać w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku każdy nauczyciel języka polskiego i każdy matematyk. Będzie mógł skorzystać, żeby stwierdzić, jaki jest poziom tych umiejętności u jego uczniów. Badanie obejmie klasy czwarte, pierwsze gimnazjalne, pierwsze ponadgimnazjalne i ostatnie ponadgimnazjalne. Specyfiką tego badania jest to, że na przykład z języka polskiego opracowaliśmy narzędzia pomiaru, które zastosujemy jednolicie, czyli te same narzędzia, na każdym etapie edukacyjnym. Stąd będziemy mogli wywnioskować, jaki jest przyrost umiejętności uczniów rozpoczynających drugi etap edukacyjny, czyli czwartą klasę, w stosunku do uczniów kończących w ogóle edukację w szkole średniej. Takich badań jeszcze w Polsce nie było. Uzupełnieniem Szkoły Samodzielnego Myślenia jest baza narzędzi dydaktycznych, już obecna na stronie internetowej Instytutu Badań Edukacyjnych.
Zamieściliśmy tam sporo zadań, za pomocą których nauczyciele, klikając po prostu na odpowiedni adres na stronie internetowej Instytutu Badań Edukacyjnych, mogą z tej bazy wyciągnąć dla siebie odpowiednie zadania i stosować je, bawiąc się z uczniami. To są zadania nie tylko z języka polskiego, ale też z przyrody i z historii. Baza narzędzi dydaktycznych ma jeszcze tę zaletę, że znakomicie pozwala, pomaga nauczycielom przygotować uczniów do egzaminu gimnazjalnego w nowej formule. Tego egzaminu, który jest przygotowywany na podstawie już nowej podstawy programowej.